Cześć, tu Ania ze Szkoły Księgowości, a dzisiaj opowiem Ci o tym, jak amortyzować środki trwałe w J D G. Zacznijmy od tego, co w ogóle podlega amortyzacji. Zgodnie z artykułem dwudziestym drugim ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych, amortyzacji podlegają stanowiące własność lub współwłasność podatnika, nowe lub wytworzone we własnym zakresie, kompletne i zdatne do użytku w dniu przyjęcia do użytkowania. I teraz mamy wymienione budowle, budynki, lokale, które stanowią odrębną własność, maszyny, urządzenia, środki transportu, inne przedmioty. I dotąd jakby mamy wymieniankę, a potem następuje jeszcze uściślenie, czyli o przewidywanym okresie użytkowania dłuższym niż rok, czyli środki trwałe, żeby by, były amortyzowane, muszą być używane dłużej i wykorzystywane przez podatnika na potrzeby związane z prowadzoną działalnością gospodarczą. Dlatego w okresie zawieszenia takie odpisy amortyzacyjne nie będą, e, stanowić kosztu uzyskania przychodu. Oprócz tego amortyzacji podlegają na przykład inwestycje w obcych środkach trwałych, spółdzielcze prawo do lokalu użytkowego, autorskie lub pokrewne prawa majątkowe, licencje czy know-how. A co nie podlega amortyzacji? Grunty i prawa wieczystego użytkowania gruntów, budynki mieszkalne wraz ze znajdującymi się w nich dźwigami, lokale mieszkalne stanowiące odrębną nieruchomość, spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu mieszkalnego, prawo do domu jednorodzinnego w spółdzielni mieszkaniowej, służące do prowadzenia działalności gospodarczej lub wydzierżawione, wynajmowane na podstawie umowy. Nie podlegają również amortyzacji dzieła sztuki i eksponaty muzealne. Wartość firmy, jeśli wartość ta powstała w inny sposób niż określona w artykule dwadzieścia dwa b ustęp drugi punkt jeden i jeden a ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych oraz składniki majątku, które nie są właśnie używane na skutek zawieszenia działalności gospodarczej. Jeśli byśmy mieli tak ogólnie powiedzieć o metodach amortyzacji, najczęściej spotkamy metodę liniową, liniową, czyli co miesiąc równo, e, według, e, wskazanej stawki amortyzacji w przepisach podatkowych. Oprócz tego mamy metodę degresywną oraz podwyższone stawki amortyzacyjne, na przykład dla budynków i budowli w warunkach pogorszonych i złych, dla urządzeń podlegających szybkiemu postępowi technologicznemu. To jednak nie wszystko, dlatego że przepisy o podatku dochodowym od osób fizycznych przewidują jeszcze, nazwijmy to, kilka ulg, czyli przyspieszonej wersji amortyzacji. Pierwsza to nabycie takich środków trwałych do wartości dziesięciu tysięcy złotych. Tutaj nie ma limitów, nic nie sumujemy. Po prostu jeśli środek trwały czy wartość niematerialna i prawna ma wartość do dziesięciu tysięcy złotych, możemy wrzucić po-, jednorazowo w koszty. Nie trzeba być tu małym podatnikiem, ani rozpoczynającym działalność podatnikiem, nie liczy się to żadnych innych limitów, ani do wartości pomocy de minimis. Oprócz tego możemy zastosować amortyzację tak zwaną de minimis, ale tu już mamy pewne ograniczenia. Po pierwsze limit pięćdziesiąt tysięcy euro rocznie. Przeliczamy tą wartość według kursu, e, średniego N B P z pierwszego roboczego dnia października. Tą amortyzację Mogą wykorzystać tylko podatnicy, którzy mają status małego podatnika albo rozpoczynającego działalność i dotyczy to wybranych środków trwałych, czyli grupę klasyfikacji środków trwałych od trzy do osiem, ale bez samochodów osobowych. I ta amortyzacja liczy się już do pomocy de minimis, czyli jeśli staramy się o jakieś dotacje, musimy uwzględniać, że tu już tą pomoc de minimis otrzymaliśmy. Ważnym przepisem, o którym przedsiębiorcy często zapominają w kontekście amortyzacji de minimis, jest wyłączenie podatników rozpoczynających prowadzenie działalności gospodarczej, którzy w roku rozpoczęcia tej działalności, a także w okresie dwóch lat licząc od końca roku poprzedzającego rok jej rozpoczęcia, prowadzili działalność gospodarczą samodzielnie lub jako wspólnik spółki nie będącej osobą prawną lub działalność taką prowadził małżonek tej osoby, jeżeli między małżonkami istniała w tym czasie wspólność majątkowa. W takiej sytuacji w tym okresie nie możemy skorzystać z amortyzacji de minimis. Kolejną ulgą w zakresie amortyzacji jest amortyzacja fabrycznie nowych środków trwałych, czyli kupujemy zupełnie nowy środek trwały. Tu mamy limit sto tysięcy złotych. Nie jest ważne, czy jesteśmy podatnikiem małym, dużym czy rozpoczynającym, bo dotyczy to wszystkich, ale są wyłączenia w zakresie rodzaju środków trwałych. Dotyczy to środków trwałych według klasyfikacji w grupie od trzy do sześć i osiem klasyfikacji środków trwałych i mamy jeszcze dodatkowe warunki, czyli wartość początkowa jednego środka trwałego nabytego w roku podatkowym wynosi co najmniej dziesięć tysięcy złotych lub łączna wartość początkowa co najmniej dwóch środków trwałych nabytych w roku podatkowym wynosi co najmniej dziesięć tysięcy złotych, a wartość każdego z nich przekracza trzy i pół tysiąca złotych. Kolejnym rodzajem amortyzacji podatkowej jest amortyzacja według indywidualnych stawek dla używanych i ulepszonych środków trwałych. I tutaj znajdziemy taki przepis, że dla środków trwałych zaliczonych do grupy trzy do sześć i osiem klasyfikacji środków trwałych okres amortyzacji będzie wynosił dwadzieścia cztery miesiące, czyli dwa lata, gdy ich wartość początkowa nie przekracza dwadzieścia pięć tysięcy złotych. trzy lata, czyli trzydzieści sześć miesięcy, gdy ich wartość jest wyższa od dwudziestu pięciu tysięcy złotych, ale nie przekracza pięćdziesięciu tysięcy złotych. I sześćdziesiąt miesięcy w pozostałych przypadkach. Oprócz tego dla środków transportu, w tym samochodów osobowych, które właśnie są używane albo ulepszone, amortyzacja może wynieść trzydzieści miesięcy. Podpunkt trzy dotyczy budynków, lokali i budowli e, innych niż wymienione w punkcie cztery, o którym zaraz będziemy mówić. Tutaj amortyzacja będzie wynosić dziesięć lat, ale z wyjątkiem trwale związanych z gruntem budynków handlowo-usługowych wymienionych w rodzaju sto trzy klasyfikacji innych budynków niemieszkalnych, wymienionych w, e, w klasyfikacji środków trwałych pod pozycją sto dziewięć.
Kiosków towarowych o kubaturze poniżej pięciuset metrów sześciennych, domków kempingowych i budynków zastępczych, dla których, czyli dla tych tutaj wyjątków, okres nie może być krótszy niż trzy lata. W punkcie czwartym mamy budynki i lokale niemieszkalne, dla których standardowo taką stawką według klasyfikacji jest stawka amortyzac-, amortyzacyjna na poziomie dwa i pół procent i dla nich ta indywidualna stawka amortyzacyjna określona na podstawie okresu użytkowania będzie wyliczana w taki sposób, że od czterdziestu lat odejmiemy pełną liczbę lat, które upłynęły od dnia oddania po raz pierwszy ich do użytkowania do dnia wprowadzenia do ewidencji środków trwałych i wartości niematerialnych i prawnych przez podatnika. Skoro jest to amortyzacja dla używanych i ulepszonych środków trwałych, no to trzeba wiedzieć, co ustawa w tym celu, y, jakby definiuje, czyli które to będą właśnie takie środki. Nieruchomości. Jeśli chodzi o nieruchomości, uznajemy, że nieruchomości są używane, jeżeli podatnik wykaże, że przed ich nabyciem były wykorzystywane przez podmiot inny niż podatnik co najmniej przez okres sześćdziesięciu miesięcy. Nieruchomości będą uznane dla celów tej amortyzacji według stawek indywidualnych jako ulepszone, jeżeli przed wprowadzeniem do ewidencji wydatki poniesione przez podatnika na ulepszenie stanowiły co najmniej trzydzieści procent wartości początkowej tej nieruchomości. W przypadku pozostałych środków trwałych będziemy je traktować jako używane, jeżeli podatnik udowodni, że przed ich nabyciem były wykorzystywane przez inny podmiot co najmniej przez sześć miesięcy, a będziemy, jeśli chodzi o ulepszone pozostałe środki trwałe, to tutaj, e, nakłady na to ulepszenie przed przyjęciem ich do użytkowania musiały wynosić co najmniej dwadzieścia procent wartości początkowej. I kolejny rodzaj takiej ulgi dla podatników, którzy są mikroprzedsiębiorcami, małymi bądź średnimi, ale uwaga, już w rozumieniu przepisów ustawy Prawo przedsiębiorców. Mogą oni indywidualnie ustalić stawki amortyzacyjne dla wytworzonych we własnym zakresie środków trwałych, które są budynkami, lokalami niemieszkalnymi i budowlany, budowlami zaliczonymi do pierwszej i drugiej grupy klasyfikacji środków trwałych, które po raz pierwszy zostały wprowadzone do ewidencji środków trwałych, gdy ten środek trwały, czyli ta nasza nieruchomość, znajduje się na obszarze gminy, która jest zlokalizowana w powiecie lub w mieście na prawach powiatu, których przeciętna stopa bezrobocia wynosi co najmniej sto dwadzieścia procent przeciętnej stopy tej krajowej oraz na terenie gminy lub miasta na prawach podmiotów, w których indywidualny wskaźnik zamożności gminy lub miasta jest mniejszy niż sto procent takiej przeciętnego wskaźnika wszystkich gmin e, lub miast e, na prawach powiatu. Jeżeli mamy taką nieruchomość na takim obszarze, spełniamy te, można powiedzieć, wymagania, warunki, to taki przedsiębiorca może określić taki przyspieszony okres amortyzacji, czyli jeśli przeciętna stopa bezrobocia wynosi między sto dwadzieścia a sto siedemdziesiąt procent przeciętnej stopy bezrobocia w kraju, w tej jego lokalizacji, to wówczas ta amortyzacja, okres amortyzacji może być skrócony do y, dziesięciu lat, czy nie może być kró-, krótszy niż dziesięć lat. Gdyby ta am-, y, przeciętna stopa bezrobocia wynosiła powyżej stu siedemdziesięciu procent poziomu krajowego, to wówczas, e, okres amortyzacji dla tego środka trwałego, czyli dla tej nieruchomości, może, e, zostać skrócony do pięciu lat maksymalnie. To tyle, jeżeli chodzi o amortyzację środków trwałych w jednoosobowej działalności gospodarczej. Nie zapomnij zasubskrybować i włączyć dzwoneczka, wtedy żadna nowa mikrolekcja Cię nie ominie.